Nie chciałam, żeby było to vademecum czy taka, można powiedzieć, sztywna książka, która będzie ukazywała tylko i wyłącznie schemat postępowania. Dlatego, że ogromnie wielu naszym dzieciom potrzebne jest dużo ciepła i czułości, tak? Ja nie mówię, że mamy brać je na ręce, przytulać i ganiać z nimi po sali, aczkolwiek czasami terapeuci również tego potrzebują i również potrzebują tego dzieci. Niemniej, tak jak mówię, no, mamy mieć jakiś swój ślad tak naprawdę w terapii dziecka, dlatego uważam, że nie ma złych terapeutów. I do rodziców często mówię, wybierz terapeutę, który do Ciebie przemawia. Dzieło prawdziwe powstaje wtedy, kiedy nawet dziecko w stanie jest je zrozumieć. Robienie sztucznej ideologii z wszystkiego, tak, z dziedziny psychologicznej, fizjoterapeutycznej spowodowało, że my się boimy dotknąć dziecka, boimy się nawiązać z nim kontakt, bo boimy się, że popełnimy jakieś błędy. Tu naprawdę trzeba byłoby ogromnie się starać, żeby popełnić błąd. Ogromne. Natomiast trzeba mieć świadomość, co chcemy uzyskać. Bo tu niejednokrotnie mam wrażenie, że tak robimy i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.